Siemanko, jestem Mikołaj. Dzisiaj sobie pogram w TotMa w nieskończonym poziomie. Pewnie kiedyś tam się kończy, ale to pewnie gdyś ma się już tam punktów miliony takie. Pewnie, bo każda gra się kiedyś skończy. Znaczy, pewnie da się jakoś tam nieskończoną zrobić, ale to pewnie w sumie nie wiem. Może się da, może nie, nie wiem. Nie znam się na tym, ale dobra. Dzisiaj sobie spróbujemy jak najdalej na tym przejść. Zostawcie suba, łapkę w górę, jeszcze tylko. Ach. Niestety nam się nie udało. Ale dobra, raz użyjemy sobie. Więc zostawcie suba, łapkę w górę. Ja. Dobra, udajmy, że tego nie było. Mogę mieć jeszcze tylko jedno życie, bo mam tam 213 monet. I no. Więc dobra, bo tak to by się ten odcinek za szybko skończył. Dobra, to lecimy sobie. Zostawcie suba, łapkę w górę, jak mówiłem, jeszcze tylko dwa suby. No weźcie, zostawcie, bo od jakiegoś czasu nie zostawiacie subów, bo czasami zostawiacie, że w dniu zostawicie z 5, 6, 7 subskrypcji, a czasami, że przez tydzień nic nie zostawicie. Dobra, to jest taki. Nie, jak nie, nie wytrzymam. No a to był taki fajny poziom. Dobra, czekaj. Dobra. Bo ogólnie jak się wejdzie w tą gwiazdkę, to jest właśnie takie coś. I to jest fajne, bo tu jest dużo monet. I można sobie zebrać, może uzbiera nam się na kolejne życie. Ogólnie tutaj nie tylko się kupuje za tą kasę taką gierkową ożycia, a też można skiny sobie kupić tego. TotMa jakby. No, dobra. Więc zostawcie to subika i łapkę w górę, bo tylko dwa jeszcze. A i ogólnie na przykład jak nagrałam filmik z Angry Birds, to mi piszecie komentarze i to wcale nie jest, nie że złe są, ale już łapki w górę nie zostawiacie. No, czemu? Więc zostawcie, bo tak nieładnie. I zostawić mi łapki w górę. Aj, ale tu już było ciężko, ale widzicie? 14 tysięcy. Szliśmy, o, nowy rekord, no. No, udało nam się tym razem. Trzymajcie się, cześć.